Witajcie czołgiści! Nadajemy program Najlepsze polskie powtórki. Chwytajcie za widelce. Dziś na obiad trzy desperackie próby zapełnienia paska obrażeń dziesięcioma tysiącami punktów. Który z nominowanych znajdzie się na szczycie podium olimpijskiego? Leopard, Kranvagn czy Obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć? Obstawiajcie! Zaczynamy! Gracz Colin Gorky pierwszy trafił do tego odcinka. Jakżeby inaczej, skoro pędził w Leopardzie. W bitwie na linii Mannerheima od razu zajął pozycję w krzakach na B siedem. Potępilibyśmy taką pozycję na czołgu średnim w walce z przeciwnikami dziewiątego poziomu, gdyby to nie był Leopard. Jakby nie patrzeć, to najbardziej snajperski czołg średni dziesiątego poziomu. Ale nawet z takim niezawodnym działem nie należy stać bezczynnie całą bitwę na jednej pozycji. Czas wycofać się na ostatnią linię obrony. W końcu przeciwnik napiera na flankę. Co więcej, wygrywa na punkty. Przewidująco powalamy drzewa i oddalamy się od nich na piętnaście metrów, aby nie zostać podświetlonym po strzale. Zbrodnia doskonała. Naszym zadaniem jest utrzymanie czołgów ciężkich poza bazą. Jak tam twoja wieża, E pięć? Nie boli? Działamy według ustalonego schematu. Podjeżdżamy pod krzaki, aby podświetlić i odjeżdżamy przed oddaniem strzału. Ale niestety sojusznicy się kończą. A w pobliżu naszej bazy pozostał E pięć na jeden strzał. Byłoby niemiłosiernie zostawić biedaka, żeby się męczył. Ta flanka jest już czysta, ale problemy dopiero się zaczynają. Wracamy do obrony. Naszą jedyną szansą na wygraną jest zmuszenie przeciwnika, aby się wystawił. Ale i tak szanse są znikome. Jesteśmy sami przeciwko pięciu. Próbujemy uciec, ale po drodze spotykamy E pięćdziesiąt. Aj, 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 nie trafia w czoło wieży. Cicho niczym kot od tyłu zakradł się kolejny kolega, ale okazało się, że nasze pazury są ostrzejsze. Odbijamy pocisk E pięćdziesiąt, unikamy trafienia przez artę i dobijamy. Cudownie! Przeciwnicy ruszyli na podbój i nagle zmienili zdanie. Chcą złapać ostatniego leoparda i mieć dywanik do salonu. A to jest przecież gatunek zagrożony. My tego nie pochwalamy, a nasz leopard tym bardziej. Pozostawieni bez arty przeciwnicy ponownie zmienili zdanie i ruszyli na bazę. Ale teraz jest już za późno. Wyciszamy irytującą syrenę i rozpoczynamy pojedynek z ostatnim T trzydzieści. Została minuta do końca bitwy, nie ma czasu na umysłową rywalizację. Jedyne co zostało to starcie łeb w łeb. Dobre uszkodzenia na minutę i mobilność zapewniają nam równe szanse w walce przeciwko łowcom, którzy nie są w stanie szybko biegać i precyzyjnie atakować, lecz dysponują pancerzem i wysokimi uszkodzeniami na strzał. Jest! Dziesiąta i ostatnia zdobycz naszego łowcy. Medale Kolobanowa i Pula, bohaterska obrona bazy i osiem tysięcy osiemset obrażeń. No dobrze, trochę do dziesięciu tysięcy brakuje. Może następny zawodnik sprosta wyzwaniu.
Karol Lucky R N G będzie drugim, który spróbuje osiągnąć ambitne dziesięć tysięcy. Zobaczymy, czy R N G mu sprzyja. Swoim Kranvagnem udał się do Studzianek, gdzie ruszył na zajezdnię, aby poczekać na pociąg. Ale spotkał tam tylko kolegę. Obaj bardzo usilnie starali się namierzyć nawzajem swoje włazy, ale przypominało to coś w rodzaju pojedynku pomiędzy dwoma żołnierzami w kamizelkach kuloodpornych z pistoletami do paintballa. Wow, ale urwał! Jeden pocisk na sześć to niezwykle efektywne wykorzystanie dwóch magazynków. Może lepiej byłoby wrócić do wioski, zakopać się w stercie liści i nie wyjeżdżać do wiosny. Byłoby to lepsze niż marznięcie na zajezdni bez celu. Od F V otrzymujemy tylko dwieście sześćdziesiąt pięć punktów uszkodzeń w czoło wieży. Już nie sześćset jak przy starej mechanice pocisków O B. I chyba nawet udało się w odpowiedzi wysłać dwa pociski. Przecież nie widać było, żeby te pociski gdzieś spadły. Wreszcie stało się jasne, że na zajezdni za bardzo nie postrzelamy. Wynik bitwy rozstrzyga się teraz, w wiosce, którą straciliśmy i którą trzeba odbić. Wjeżdżamy do studzianek, które były zajęte przez I S trzy. Podobno to ten sam, który Związek Radziecki przekazał Polsce w czterdziestym siódmym roku. Cóż, I S nie postoi już dłużej w muzeum. Następnie wyjeżdżamy odwróconym diamentem, by wykorzystać nos szczupaka i zniszczyć Progetto sześćdziesiąt sześć. Włoch nie miał szans. W ogóle teraz warto by było naprawić zbiorniki. W końcu mamy zestaw naprawczy i nie mamy gaśnicy. Inaczej walka może się zakończyć jaskrawie. Następnie korzystamy z podglądu taktycznego, aby sprawdzić teren. Wygląda na to, że można jechać dalej. W końcu tam jest tylko jeden K P Z. No dobra, jest też Szarfutur. Dajemy mu to, na co zasłużył i jednocześnie korzystamy z błędu K P Z. Do wygrania na flance pozostał tylko jeden krok – dobić Szarfutur. Łapiemy go, gdy wychyla się z dołu przy próbie wydostania się na otwartą przestrzeń i oddania strzału. Ostatecznie to on oberwał. Tymczasem zajezdnia padła bez naszego potężnego wsparcia. Musimy utrzymać obronę, trzymać przeciwnika z dala od bazy i zlikwidować artę. Następnie zmieniamy pozycję i zauważamy F V. On wyraźnie się czai na nasze P W. Ale nasze pragnienia nie zawsze pokrywają się z możliwościami. Nie przeceniajmy swojej mocy, to może być śmiertelnie niebezpieczne. F V zdołał pokonać naszego ostatniego sojusznika. Zostaliśmy sami przeciwko dwójce. Jednym z nich jest E cztery z dużą ilością P W. Tylko osłona, za którą można schować kadłub, pomoże przetrwać ten pojedynek. I tak, nie wiadomo czemu, ale on strzela w wieżę Kranvagna. A tu z tyłu pojawia się Waffenträger. Zostawił nam siedemdziesiąt P W. Błyskawicznie zawracamy, włączamy autopilota i... Tak, dobity! Teraz szybko chowamy kadłub przed E cztery. Obracamy w jego kierunku wieżę i podnosimy, aby ukryć włazy. E cztery ponownie strzela w wieżę zamiast podjechać i z bliskiej odległości strzelić w kadłub. Mógłby nawet spróbować szczęścia z pociskiem O B.
Cóż, za błędy trzeba płacić. Co prawda my też popełniamy błędy, strzelając do rolek pod tak ostrym kątem. Ale wiemy, że E cztery ma wieżę nie w pełni obrotową i nie wahamy się skorzystać z tej wiedzy. Załatwiony! Karol Lucky R N G obronił studzianki w nierównej walce. Otrzymuje on tytuł Stalowej Ściany Tygodnia, medal Radley Walters i udaje mu się zadać w sumie dziewięć tysięcy dziewięćset osiemnaście punktów uszkodzeń. Cóż, wyzwanie trafia do ostatniego kandydata. Ostatnim, który spróbuje szczęścia, jest szynka z chlebem P L trzynaście na obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć, ponadto w stylu stal damasceńska zarezerwowanym dla najlepszych wojowników. Cóż, za to od razu plus pięć do szacunku. A zatem bitwa standardowa na mapie Miasto Duchów. Tutaj wynik bitwy rozstrzygnie się na placu budowy. Decydujące znaczenie ma pancerz, umiejętność celowania oraz ilość słabych punktów wieży. W Z pięćdziesiąt pięć i A E Phase jeden to doskonałe czołgi, ale podczas walki pozycyjnej przegrywają z obiektem. Nasza pozycja pozwala nam wystawiać tylko wieżę i górną płytę pancerza pochyłego. O, ale spryciarz! A E Face znalazł pozycję, w której jest prawie nie do trafienia. Kluczowym słowem tutaj jest prawie. W międzyczasie W Z postanowił zmienić pozycję i przeniósł się do garażu. Teraz A E Face pozostał tu sam. Złapaliśmy go podczas przeładowania, a on próbuje nas zwabić ku pozycjom przeciwnika. Przy wyniku jeden do pięciu bardzo ryzykujemy, ale jeśli jeszcze można odwrócić wynik bitwy, to tylko przez agresywny atak. Trzeba strzelać bez przerwy i jednocześnie nie wystawiać się na ostrzał. Krótko mówiąc, świetny pomysł. Dziękujemy A E Face jeden za sugestię. Teraz przestawiamy czołg na nasyp, aby zmniejszyć ryzyko uszkodzenia pancerza kadłuba. Czekamy, aż E siedemdziesiąt pięć wystrzeli i lecimy naprzód. To jeszcze bardziej ryzykowne niż szarża. E sto może wyjść z lewej strony, E siedemdziesiąt pięć nas skutecznie trafia, a do tego jesteśmy pod ostrzałem artylerii. Może jednak trochę przesadziliśmy z odwagą. Nie, no to jest jakiś nonsens. Ale jeśli odchodzić, to przy dźwiękach muzyki. A jeśli uda nam się wypchnąć czerwonych z miasta, to możemy mieć szansę na zwycięstwo. Dlatego nawet wystawieni na ostrzał nie zwalniamy i naciskamy. Ale dalej już nie pojedziemy. Tam czerwoni są osłaniani z krzaków i trafimy w ogień krzyżowy. Przy trzystu P W nie trzeba zbyt wiele. Wracamy na bezpieczną pozycję i łapiemy Progetto na błędzie. Teraz już można bezpiecznie podjechać do krzyża Conwaya. To za pociski zapalające! Zadrapali nam lakier! Następnie z rozpędu ładujemy C T i zauważamy E sto, który wyraźnie ma zamiar na nas zapolować. Próbujemy go złapać na przejeździe kolejowym, ale Niemcowi udało się schować za budynkiem. I przecenił swój pancerz. Niech mu ktoś powie, żeby nie tankował bokiem pod kątem prostym.
Ponownie zmieniamy pozycję i wychodzimy z prawej. E sto nie jest aż taki twardy, ale nie należy tracić czujności i atakować go frontalnie. Gramy maksymalnie ostrożnie i z głową. Podczas gdy ostatni sojusznik zostaje zlikwidowany przez Artę. Brawo! Zostaliśmy sami przeciwko trzem. E sto jedzie od tyłu. Nie przebijamy jego grubego boku z ekranem i ruszamy dalej. trzysta P W, sześć pocisków i minuta do końca bitwy. Teraz albo nigdy. Niszczymy E sto. A teraz czas na Artę. Obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Żyjemy. Czołg przetrwał o włos, za to Arta rozpadła się niczym dojrzały arbuz. I na koniec jedenasty na liście ofiar niepowstrzymanego obiektu. Przez czternaście minut bitwy wszystkimi czterema gąsienicami balansował na ostrzu noża i w trakcie nabił dziewięć tysięcy dziewięćset trzydzieści trzy punkty uszkodzeń. Niewiele brakowało do dziesięciu tysięcy. Prawdopodobnie nasz bohater czuł niedosyt. Ale to nic, bo wszyscy autorzy powtórek, którzy dostają się do naszego programu, otrzymują po dwa tysiące pięćset sztuk złota i styl. Przysyłajcie swoje powtórki i polubcie nas. Dajcie też znać w komentarzach, czy filmik wam się podobał. Do następnego razu.